Dziś program Pora na redaktora gości w Urzędzie Miasta. Dlaczego? Dlatego, że będzie to program tendencyjny i o jednym. A, o tym, a ten jeden to będzie właśnie prezydent miasta, pan Dariusz Stefaniuk. Witam.
Witam serdecznie.
Może jesteśmy na ty, więc będziemy mówili sobie na ty.
Tak, nie mamy co się oszukiwać.
No tak, chodziliśmy do liceum razem, nawet śpiewaliśmy w chórze. To chyba w basach.
Ja byłem zawsze tenorem.
No to ja też. To jest teraz dwóch tenorów. Trzeciego nie ma, bo gdzieś uciekł rzecznik prasowy. Dzięki w ogóle, że mnie przyjąłeś tutaj w swoich skromnych progach.
Zawsze urząd jest otwarty dla dziennikarza, a tym bardziej dla osób, które chcą porozmawiać.
Dokładnie. Właśnie o tym może zacznijmy rozmowę od tego szumu medialnego, który się wokół ciebie stworzył, wokół twojej osoby. Myślę, że twój poprzednik może ci trochę zazdrościć, w cudzysłowie, tego szumu, ale, ale chyba nie o to ci chodziło, nie?
Znaczy, najważniejsze jest to, żeby szum, który się wytwarza, nie zakłócał nam przekazu. A przekaz jest jeden. Przekaz, który chcemy dać mieszkańcom, to jest zmiana. Zmiana sytuacji, która była do tej pory, na taką, w której mieszkańcy Białej Podlaskiej będą mogli z dumą mówić o swoim mieście. Będą mieli miasto, które inwestuje w drogi, inwestuje w przejazdy kolejowe, inwestuje w nowe miejsca pracy, tworzy specjalną strefę ekonomiczną. Miasto, które wie, że jest stolicą kultury, które ma Muzeum Ikon, które nie wstydzi się swojego stadionu i ma zadaszony amfiteatr. Właśnie taką zmianę chcemy mieszkańcom zaoferować. Oczywiście dojście do tego będzie trwało około, około czterech, czterech lat.
No to trwa długo, a już, już po twoich...
Natomiast, natomiast jak zawsze przy każdej zmianie, no szesnaście lat, pewne rzeczy były zakorzenione. Każda decyzja jest, że tak powiem, no trochę histerycznie, traktowana i, i, ten, i ten atak ze strony części osób, która do tej pory tworzyła pewną grupę, grupę, z którą się do tej pory nie zgadzaliśmy przecież, bo w wyborach jednak mieszkańcy głosowali na zmianę, nie tylko na mnie, ale też na, na osoby, które były kontrkandydatami poprzednika. To była znaczna, znaczna grupa Bialczan, którzy już mieli dosyć układu, który tutaj panował, a my z tym układem walczymy. My pokazujemy mieszkańcom, że w końcu musi być ktoś, kto zadba o nadzór właścicielski, kto zadba o budżet miasta, o pieniądze, które lekką ręką były transferowane do spółek miejskich i tak naprawdę wpadały w czarną dziurę, ponieważ tylko niektóre spółki zaoferowały dywidendę dla budżetu, a tak naprawdę bardzo często gdzieś pewne rzeczy były niedopilnowane i myślę, że, że to wywołuje pewien popłoch. Z drugiej strony mogę powiedzieć, że
Ale czy przerwę ci, bo tak ładnie to, to wszystko opowiadasz i, i zaczynam też, że tak powiem, się gubić od tego natłoku tych dobroci, ale czy dobrze dobrałeś środki akurat do tego, żeby, żeby wprowadzać te zmiany?
środki się dobiera tak, jak przeciwnik pozwala. Ja myślę, że nie, ani nie, ani nie zakrywamy rzeczywistości, ani nie robimy nic po kryjomu.
No ale Darku, kurczę, nie... Na przykład z tymi mieszkaniami, nie, nie, nie miałeś naprawdę y, takiego doradcy, czy, czy nie mogłeś jednak tego dwa razy zweryfikować, jak to...
Weryfikacja, która, którą żeśmy robili, była poprzez urzędników, którzy w Urzędzie Miasta pracowali, więc którzy byli wtedy dostępni. No ja byłem, ja byłem sam jako, jako prezydent, gdzie, gdzie wchodzę do, do Urzędu Miasta, który ma dwieście trzydzieści osób, które współpracowały z poprzednim prezydentem i oczywiście większość, olbrzymia większość z nich, bym powiedział dziewięćdziesiąt dziewięć procent, to są urzędnicy z krwi i kości.
Ale sam wiesz, ale sam wiesz dobrze,
To są osoby, które są oddane swojej pracy i są gotowe do doświadczenia swoich usług na rzecz miasta. Ale nie oszukujmy się, no, każdy ma swoich bliskich współpracowników, których, których dobiera i niektórzy nie byli zainteresowani tym, żeby w jakimś stopniu dobrze doradzać. Natomiast to był, już to mówiłem wcześniej, nasz błąd, mój błąd, z którego się bardzo szybko wycofałem, tak szybko jak mogłem. Nigdy żaden urzędnik, żaden mój współpracownik w takim mieszkaniu nie miał mieszkać, ani nie miał być meldowany. I co dalej mogę powiedzieć, nigdy żadna osoba nie miała takiego mieszkania wykupić, co słyszałem ostatnie plotki powtarzane na mieście, za dziesięć procent wartości, bo za dziesięć procent wartości chcemy dać możliwość wykupu mieszkań osobom, które od wielu, wielu lat mieszkają w mieszkaniach wcześniej pracowniczych, teraz w mieszkaniach należących do gminy miejskiej, osób, które pracowały wcześniej w zakładach Biawena, P K P, Bialskie Meble, co uważam za olbrzymią niesprawiedliwość w momencie, gdy Andrzej Czapski zmienił zakład budżetowy Z G L na spółkę Z G L, co też ciekawe, takich spółek w Polsce jest tylko kilka i nie jest to normalna forma zarządzania majątkiem miejskim.
Wracając jeszcze tak do tej atmosfery tutaj w urzędzie, czy mówiłeś, że dziewięćdziesiąt dziewięć procent urzędników to są urzędnicy z krwi i kości? Nie wiem, dochodzą do ciebie takie głosy, że po twoim przyjściu po prostu jest jakieś dziwne napięcie, jest jakaś taka tendencja, yy, jakaś taka atmosfera strachu yy, panująca, a ty jesteś uważany za takiego człowieka, który jeżeli nie będzie po naszej myśli, to ta ręka, która, yy, która po coś sięgnie, zostanie odrąbana sikierką.
Ono zawsze... Nie. Abs- absolutnie nie.
Słowo klucz.
Absolutnie nie. To są najgorsze wspomnienia i często o tym przecież rozmawialiśmy z zarządzania poprzedników. To są najgorsze wspomnienia. Ja nigdy nie chciałem i, i nigdy nie będę dążył do tego, ani moi współpracownicy, aby człowiek się bał przychodząc do pracy, wręcz przeciwnie, wszelkie przejawy nepotyzmu, wszelkie przejawy niszczenia ludzi, dlatego że ma się taką czy nie inną pozycję, staram się tępić w zarodku. I takie głosy, które do mnie dochodzą od razu, że tak powiem, są weryfikowane. My nigdy nie staraliśmy się zdobyć władzy dla samej władzy, tylko jesteśmy, jesteśmy obdarzeni tą władzą dla mieszka- przez mieszkańców i chcemy ją sprawować dla mieszkańców.
To jest chyba teraz główny zarzut, który wam zarzucają.
To nie są działania, które, które podejmujemy, w których chcielibyśmy jakkolwiek komuś udowadniać, że nagle ja jestem dzisiaj prezydentem, czy są wiceprezydenci i, i dzisiaj to wam pokażemy. Proszę zwrócić uwagę, że pracownicy Urzędu Miasta nie stracili pracy. My nie zmieniliśmy żadnych pracowników. Osoby, które odeszły jako naczelnicy, zmieniły swoje funkcje, wszyscy odeszli za porozumieniem stron, wszyscy pracują, każdy zmieniał swoją pracę w rozmowie wspólnej i tutaj nic się nie wydarzyło.
Za porozumieniem stron.
Bardzo głośny zresztą był przypadek, to się tak odbiło na mieście, że, że prezydent nie zwolnił pani Renaty Szwed, byłej dyrektor gabinetu prezydenta Czapskiego,
Sam byłem zdziwiony, bo zazwyczaj takie...
ale powiem, ale powiem szczerze, dlaczegoż miałbym to robić?
No dlatego, że jesteś nowym prezydentem i, i potrzebujesz zaufanych ludzi w, w swoim otoczeniu.
Młoda, ambitna osoba, ale przepraszam, ale dobrze, no to w takim razie y, Jeżeli jest młoda, ambitna osoba, która może sprawdzać się w pracy dla miasta, w innej dziedzinie, którą sama chciała, którą sama widzi i, i jest tam potrzebna, bo jest taka potrzeba, bo to też nie chodzi o to, żeby ktoś sobie wskazywał, ja nagle chcę tu, tylko jest też taka potrzeba, no to dlaczegoż miałbym być przeciwny? Tylko dlatego, że znam mojego poprzednika. Ja nie chcę, nie chcę robić, nie chcę robić, nie, bo nie chcę robić takiego samego stylu jak mój poprzednik.
A nie jest, a nie jest to chwyt ze twojej strony taki marketingowy trochę?
To znaczy, proszę zwrócić uwagę, ja współpracuję z ludźmi, z którymi współpracował Andrzej Czapski. Ja współpracuję i pracuję z ludźmi i ufam ludziom, bo muszę to robić na co dzień, z którymi wcześniej współpracował pan Godlewski. Natomiast tego nigdy nie było w drugą stronę. Nigdy w drugą stronę ci panowie nie współpracowali z Prawem i Sprawiedliwością czy, czy z ludźmi opozycji. I, i, i tym chciałbym się różnić, bo ja bym chciał pokazywać, że miasto jest wspólne, jest całe, ale jest jeden warunek. Też nie może być tak, że prezydent jest zakładnikiem pewnego, pewnego układu, czy urzędu, czy pewnych towarzyskich zobowiązań, bo to jest jasne, ja przyszedłem z zewnątrz, ja nie miałem ani nikogo, kto tutaj by mnie wprowadzał, ani rodziców, którzy wcześniej by działali w Urzędzie Miasta, czy, czy działali w tego typu miejscach, więc, więc pracowałem, pracowałem społecznie z, z ludźmi, będąc radnym i, i pokazując to, na co mnie stać, i z drugiej strony pokazując swój program wyborczy, w który uwierzyli mieszkańcy miasta, bo my, będąc w tym pokoleniu młodych ludzi, powinniśmy zrobić jedno, powinniśmy spowodować, żeby miasto, miasto Biała Podlaska było miastem atrakcyjnym dla osób z naszego pokolenia, którzy nie będą stąd wyjeżdżać i znajdą tutaj pracę.
Urzędu Miasta. No, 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 widzę już. <laughs> Podtekst do mnie.
I to jest nasz główny cel.
No dlatego się z tobą spotkałem.
Jeżeli będziemy skupiać się, jeżeli będziemy się skupiać na osobach, które już dzisiaj wystawiają pierś do orderu, które mówią, że im się coś należy, z racji tego, że tutaj funkcjonują od dwudziestu, trzydziestu, pięćdziesięciu lat, to my tego miasta w ogóle nie zmienimy. To znaczy to, to, ta zmiana prezydenta będzie tylko fasadową zmianą jednego pana, jednego, jednego nazwiska, a nie zmianą mentalną. A chodzi o zmianę, zupełnie zmianę mentalną. Nikomu nie stała się krzywda i nikogo żeśmy nie sponiewierali, a jeżeli są przypadki, gdzie osoby straciły pracę w sposób, w sposób, w sposób straciły pracę w sposób no, wypowiedzenia umowy o pracę, to są dwie rzeczy.
To chyba głównie chodzi też o, o referat śmieciowy, bo tam nastąpiły jakieś zmiany.
Albo im się kończyła ta umowa, albo to są osoby, które były wytypowane przez swoich przełożonych. Znaczy ja żadnej osoby nie wytypowałem, nawet w referacie śmieciowym, jeżeli chodzi o to, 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 to były osoby wytypowane przez swoich przełożonych i też mi bardzo trudno i ciężko i zastanawiam się, w jaki sposób można te osoby może Umiejscowić i wykorzystać gdzie indziej, gdzie stworzyć im koncepcję, jak mogły dalej by pracować na rzecz miasta.
Wykorzystać gdzie indziej.
Może nie bezpośrednio zatrudnione w Urzędzie Miasta, ale współpracować z nami, poznały pewne, pewne cechy, pewne mechanizmy, które, które funkcjonują w mieście. I mam nadzieję, że tutaj będą różnego rodzaju zachęty, które teraz nam daje Unia Europejska, wszystkie miękkie projekty, stowarzyszenia, spółdzielnie socjalne, całe centrum wspierania przedsiębiorczości, które chcemy robić, bo wiem, jak trudno jest znaleźć pracę, jeżeli się jej nie ma. Ale miasto powinno robić wszystko, żeby tą pracę mogli świadczyć pracodawcy, przedsiębiorstwa, firmy, które się będą w Białej Podlaskiej otwierać.
Sam byłem bezrobotnym, przyjeżdżając do Białej Podlaskiej.
Więc sam wiesz, jak to jest.
Dokładnie.
Sam wiesz, jak to wygląda i mimo tego, że pewnie masz o wiele łatwiejszą sytuację niż twoi rówieśnicy. Ale sam widzisz, jak to jest trudno.
Oczywiście.
Co, co jest jeszcze gorsze, taki stan rzeczy przez szesnaście lat spowodował zabetonowanie układu. Młodzi ludzie, chcąc się rozwijać, wyjeżdżali na studia i zostawali. Czy w Warszawie, czy w Lublinie, czy w Białymstoku, czy wyjeżdżali do Anglii, czy do innych państw Unii Europejskiej, a być może do, nawet do Stanów Zjednoczonych, bo powiedzieli, że mają dosyć, oni już nie chcą tutaj się rozwijać dla miasta. Młodzi, ambitni ludzie. My powinniśmy zrobić wszystko, żeby po pierwsze nikt nie wyjeżdżał, albo zredukować do jak najmniejszego stopnia ten wyjazd i odpływ młodych ludzi. Niech oni się edukują, proszę bardzo. Niech kończą najlepsze szkoły w Polsce, ale niech wracają, niech czeka na nich miejsce pracy, bo w ten sposób możemy tutaj sprowadzić dodatkowe firmy.
Ale niech wracają.
Ja ostatnio spotkałem się z właścicielem firmy Aluteam. Zresztą bardzo miło żeśmy rozmawiali. Okazało się, że nie, niepotrzebny jest tam tłumacz, bo mogliśmy rozmawiać po angielsku. Natomiast co ciekawego, mój poprzednik przez wiele lat jakoś nie mógł się z tym panem spotkać. Bardzo mnie to zdziwiło, bo to jest olbrzymi przedsiębiorca i on mi powiedział, że oni dzisiaj zastanawiają się, jak ściągnąć do Białej najlepszych fachowców z zewnątrz, najlepszych fachowców z zewnątrz, ale już nie mogą im proponować jedynie pensji, tylko muszą im proponować warunki socjalne. Zastanawiają się, czy może powinni im budować domy, może powinni ich tutaj ściągać z całymi rodzinami, bo to jest myślenie właściciela olbrzymiej fabryki. Niemca, który ma kilka takich fabryk w Polsce, prawda?
To zrobiliśmy, że tak powiem, wstęp do mojego kolejnego pytania właśnie, które zabrzmi, no wprost się zapytam, dlaczego ściągasz tu ludzi z Gdańska i z innych okolic?
Ja zadam Ci inne pytanie.
Dobra.
Ile osób z Gdańska pracuje w Białej Podlaskiej? Którzy pracują dla Urzędu Miasta.
Do Urzędu Miasta?
Tak.
Jeden.
No to dlaczego mówisz, że ściągam?
Nie no, z- zacząłeś, no, tak doniesienia.
No ale jest, ale jest, ale jest jeden, ale jest jeden, poczekaj, jest jeden.
Słuchaj, no wczoraj przeczytałem... Rozumiem.
Jest jeden. I teraz jest bardzo, bardzo, bardzo ciekawe, yy, że tak powiem, yy, pogląd, jak media kreują yy, tą rzeczywistość.
Wczoraj przeczytałem...
Sam wymieniasz jedną osobę. A wiesz, dlaczego pracuje ta jedna osoba? Bo, bo wygrała konkurs.
Bo się nikt nie zgłosił z Białej właśnie.
Nie, że z Białej. Nikt się nie zgłosił. Na nadzór właścicielski, czyli nowy referat, który stworzyliśmy, nie zgłosił się absolutnie nikt. Jak można komuś zarzucać, że on jest z Białej, z Warszawy, z Gdańska, z Lublina i tak dalej, jeżeli żadna osoba nie zgłosiła się do konkursu? A po drugie, mogę ci powiedzieć więcej, jeżeli byś taki zarzut postawił w Brukseli, w Unii Europejskiej jako dziennikarz, że pracują tutaj ludzie spoza Brukseli, to automatycznie by stracił akredytację.
Mhm.
Automatycznie. Że ty, że, że ty szkalujesz inną osobę, dlatego że jest stąd czy z, z innego miasta.
Mam nadzieję, że mi nie... <laughs> Mam nadzieję, że...
A powiem ci tak, a ile razy słyszeliśmy to, bo studiowaliśmy przecież poza Białą, ile razy słyszeliśmy to, ale ty nie jesteś z naszego miasta.
No. Bardzo dużo.
I się buntowaliśmy tem, przeciwko temu, bo mówiliśmy tak, no choroba, ale to nieważne skąd ja jestem, tylko ważne są moje kompetencje.
No wiesz, ale ja rozumiem, y, mogę zrozumieć jako y, Paweł Polkowski, mogę zrozumieć twoje postępowanie jako mojego kolegi, który został y, prezydentem i mogę to zrozumieć, ja jako ja. Natomiast zwykli, szarzy obywatele tego miasta, którzy biorą gazetę wyborczą wczorajszą i czytają o tobie takie rzeczy,
Zwyk, zwyk, zwykli tak zwani szarzy obywatele nie biorą Gazety Wyborczej.
no ale gdzieś mogą ją dostać, nie? Gdzieś tam po prostu może do nich to trafić, wiesz, i, i czytają, czytają takie rzeczy, to co sobie mogą pomyśleć, wiesz, no. Drugie pytanie moje,
Ja bym chciał, ja bym chciał, żeby y, mieszkańcy miasta Biała Podlaska mogli się realizować w tym mieście i naprawdę y, móc pracować i zdobywać y, doświadczenie i rozwijać się. Y, natomiast y, żebyśmy byli miastem otwartym, do którego przyjeżdżają właśnie ludzie i podejmują tutaj pracę, i żebym był oceniany poprzez fachowość osób, które tutaj dobieramy do, do pracy, bo ja nikogo nie zatrudniłem pod stołem, nikogo nie zatrudniłem wbrew prawu, tylko rozpisujemy normalne konkursy i staramy się ściągnąć najlepszych fachowców, albo oni są tutaj wewnątrz i będą świadczyć usługi dla nas, albo są na zewnątrz. Zwróć uwagę, że teraz są konkursy na naczelników wydziałów, konkursy na osoby, które będą zatrudnione w Urzędzie Miasta.
i masz wiedzę, ile osób się zgłosiło na przykład, tak? Czy ktoś się zgłosił w ogóle z Białej Podlaskiej?
Po, powiem Ci tak, jeżeli chodzi o yy, na przykład inwestycje, jest kilka osób, jeżeli chodzi o edukację, jest bardzo słabo.
Czyli tak nie jest źle, bo wiesz, po tym konkursie, gdzie...
Yy, I, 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 tutaj, i, tutaj, i tutaj bym widział problemy, natomiast problemy yy, są takie, że yy, to można z każdym człowiekiem, który zajmuje się kadrami, porozmawiać, że problemem są wysokie kompetencje.
gdzie...
To znaczy, o, my jesteśmy miastem, które na pewnym poziomie ma kompetentnych ludzi, ale y, osoby bardzo kompetentne do wysokich stanowisk jest bardzo trudno pozyskać, ponieważ rynek ich wysysa. Rynek ich wysysa. Ja spotkając się, spotykając się z Bialsko-Podlaską Izbą Gospodarczą, usłyszałem to od przedsiębiorców. Z drugiej strony oczywiście powiedziałem im tak, okej, w porządku, ja rozumiem, że trzeba mieć jak najlepsze kadry i róbmy wszystko i wzmacniajmy szkolnictwo zawodowe, ale wy, szanowni przedsiębiorcy, też płaćcie uczciwie.
Ja słyszałem taką kiedyś od...
Nie dzielmy, nie dzielmy ludziom pensji, że pół płacimy pod stołem, a pół płacimy oficjalnie. Eliminujmy ze swojego środowiska osoby, które tak robią, ponieważ ci bialczanie później przychodzą do mnie na dyżur i mówią: panie prezydencie, ale tak naprawdę nie stać mnie na kredyt mieszkaniowy, nie stać mnie na y, normalne funkcjonowanie. Y, dzisiaj straciłem pracę i nie byłem w ogóle ubezpieczony, bo pracowałem na czarno, bo nie mam co robić. Y, I nikt mnie nie chce w inny sposób zatrudnić. Oczywiście to jest apel do y, rządzących. My co możemy, to robimy. Wysokie opłaty, ZUSy i tak dalej. Natomiast no, też bądźmy uczciwi wobec siebie. Jeżeli komuś płacimy pod stołem, to te, część tego dochodu nie wpływa już do kasy miasta, część tego dochodu nie zasila podatków, nie zasila y, budżetu inwestycyjnego, później nie mamy drogi, nie mamy chodnika, nie mamy oświetlenia. To wszystko się ze sobą łączy. Jakby miasto jest jedną całością i myślę, że y, takie rozmowy, y, które odbyłem z przedsiębiorcami, przecież mam, powołałem radę y, przedsiębiorców, którzy doradzają mi w takiej, w różnych, w różnych dziedzinach gospodarczych, to jest, to są możliwości do rozmowy na trudne tematy i na łatwe tematy, bo zawsze można się chwalić, zawsze można mówić, że jest świetnie, pięknie, natomiast ja bym chciał, żebyśmy rozmawiali o trudnych tematach, co możemy poprawić.
Pisaliśmy o tym na Pulsie. No, kolejne moje pytanie, trochę wrócimy do tematu, bo powiedziałeś, że nie miałeś takiej możliwości, żeby ktoś cię wprowadził do polityki. Znowu wrócę do tej publikacji Gazety Wyborczej. Czy jesteś zakładnikiem pana senatora Biereckiego?
To tak samo absolutnie nie, natomiast bym odwrócił pytanie, czy jesteś zakładnikiem Gazety Wyborczej, bo tylko się powołujesz na Gazetę Wyborczą, a przypomnę, a, przy, a przypomnę ci, że a przypomnę ci, a przypomnę ci, że Gazeta Wyborcza nie czekała na odpowiedzi na zadane pytania, ponieważ wydrukowała artykuł, zanim te odpowiedzi dotarły do Gazety Wyborczej, więc zresztą pani, pani, pani Bianka Mikołajewska jest znana z tego, że no, Skoki to jest jej pewien, nazwijmy to konik.
Wprost, pytam cię jak kolega. Bo akurat te doniesienie jest najświeższe, nie? Już nie będę mówił o T T V i innych rzeczach, nie? Bo to jest... Pracuję w Pulsie Miasta, więc z Gazetą Wyborczą. Konik.
Ja bym nie chciał być łączony z wielką polityką. Ja chcę pracować na rzecz miasta i dla mieszkańców miasta, a widzę, że od początku mojej kadencji ustawicznie próbuje się włączyć miasto Biała Podlaska do olbrzymiej polityki. No, być może komuś przeszkadza to, że prezydent reprezentuje taką czy inną partię polityczną, chociaż w Urzędzie Miasta ja nie reprezentuję żadnej partii, bo moją partią są mieszkańcy miasta.
Czyli można powiedzieć, że pełniąc już urząd prezydenta, nie jesteś prezydentem Prawa i Sprawiedliwości tylko i wyłącznie.
Nie mogę, wydaje mi się, że nawet nie mogę być prezydentem, który reprezentuje taką czy inną partię polityczną. Ja oczywiście mam swoje przekonania, których się nie wstydzę i mówię o tym oficjalnie, ale nie mogę, że tak powiem, no, być człowiekiem, który patrzy, że to jest taka czy inna partia, bo drzwi obok mam wiceprezydenta, który jest szefem Platformy Obywatelskiej w naszym mieście.
Wiele razy rozmawialiśmy na ten temat.
No i to by była jakaś sytuacja abstrakcyjna, a przecież wszyscy się znamy i chcemy pracować na rzecz miasta. A powiem tak, że o tyle dobry jest samorząd i, i się różni od tej polityki z wiejskiej, że chodnik czy droga nie ma barw partyjnych i nie liczy nikt tego, ile domów jest danego działacza partyjnego przy danej ulicy, żeby zrobić mu ulicę, tylko patrzymy na to po prostu menadżersko, po gospodarsku. Jeżeli jest dana droga i trzeba ją zrobić, to ją zróbmy po prostu, a nie czekajmy, nie czekajmy na to, czy dane czy inne wskazanie partyjne dostaniemy z góry. I tak bym chciał to robić, tak bym chciał wykonywać swój urząd.
Po tym szumie medialnym nie trzeszczy nic w koalicji u ciebie?
Nic takiego nie słyszałem. Wiem, że są osoby, które gdzieś próbują jakieś dziury w całym znaleźć, natomiast to jest chyba ich problem, nie mój.
Pewnie mówisz to o moim wywiadzie z Bogusławem Broniewiczem.
To, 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 to nie są, to nie są, to nie są zupełnie moje, moje problemy. Ja powiem tak, dzisiaj wszyscy, którzy w czambuł krytykują, nie zastanawiając się nad tym naprawdę, jakie miasto powinno być, krytykują na przykład to, że nie zatrudniamy znajomych, nie zatrudniamy ludzi po barwach politycznych, że są jacyś obcy, bo to zawsze jest tak najłatwiej powiedzieć obcy, taka paranoja. Oni przykładają, no, z jakimkolwiek, tak?
Ze stygmatem Gdańska, nie?
Obcy, obcy zawsze ma stygmat, więc, więc ci ludzie przykładają swoją rękę tylko i wyłącznie na rzecz układu, który rządził miastem Biała Podlaska.
Lub skoków.
Tak naprawdę widać, że nie zależy im na zmianie, albo nie zależało im na zmianie, albo też są sfrustrowani, ponieważ no niestety im się nie udało. Ja nie chcę do tego wracać, nie chcę się do tego zupełnie odnosić, jest to poza mną, to nie jest mój problem, to jest problem ich.
i ich przyjaciół. Natomiast myślę, że dzisiaj najważniejszym problemem mieszkańców miasta są miejsca pracy i musimy zrobić wszystko, absolutnie wszystko, żeby te nowe miejsca pracy powstały.
Na koniec wróćmy jeszcze do tej stygmatyzacji. Wczoraj słyszałem Ciebie w głównym wydaniu Wiadomości, że mówiłeś, mówiłeś właśnie, żebyśmy nie stygmatyzowali ludzi ze względu właśnie, o czym mówiliśmy, na pochodzenie z innego miasta i tak dalej. Czy myślisz, że to, że teraz tutaj rozmawiamy, masz jakieś ale do mnie osobiście, dlatego że jestem synem swojego ojca, czy... I...
Każdy jest synem czyjegoś ojca.
No, dokładnie to samo powtarzam.
Każdy jest synem czyjegoś ojca, więc, więc absolutnie nie.
<laughs> Dlatego sty...
Znamy się przecież wiele lat, można to tak powiedzieć, z pewną przerwą studencką, natomiast wydaje mi się, że trzeba osoby oceniać po tym, jak się już je pozna, po tym, jak się z nimi rozmawia, po tym, jak się trochę z nimi przeżyło. Ja sam doświadczam tego, że ludzie oceniają mnie po pewnych publikacjach. To też jest bardzo ciekawe dla każdego polityka, każdego samorządowca, bo takim właściwie się czuję, ocenianie poprzez to, że coś ktoś napisał, ale już nikt nie wnika, czy to jest prawda, czy to nie jest prawda, czy ranisz czyjeś uczucia, czy nie ranisz pewnych uczuć. No to jest przykre. To jest przykre i rozumiem, że możesz się czuć totalnie niekomfortowo, jeżeli przez pryzmat takiego czy innego działania ktoś ciebie, ktoś ciebie ocenia, za co ty nie masz zupełnie żadnego wpływu, ale też nie, nie opowiadajmy no, tutaj, że, że ktoś tobie doprawia rogi, bo ja o tym akurat nie słyszałem.
Wiesz, chodzi... No właśnie, właśnie to, to, to opowiem Ci pewną sytuację, ponieważ ostatnio dotarły do mnie y, informacje, że działam na zlecenie, robiąc wywiad właśnie z moim wydawcą Zbyszkiem y, Maciejukiem, y, no, popełniliśmy taki wywiad z panem Bogusławem Broniewiczem, bo chcieliśmy się zapytać po prostu go o, o to, dlaczego zniknął tak po wyborach i, i, i przestał być aktywny.
No.
Natomiast on wiadomo w jakim kontekście, już nie będę mówił, co tam powiedział. W każdym bądź razie zaczęło mi się przypisywać łatkę, że działałem na jego zlecenie. Więc teraz, robiąc z tobą wywiad, działam na też czyjeś zlecenie i właśnie nie wiem na czyje. <laughs>
Jedyne zlecenie, na które możesz działać, rozumiem, że to jest zlecenie wydawcy i tak powinien działać dziennikarz, natomiast dziennikarz powinien dbać o to, żeby dać możliwość wypowiedzenia się każdej ze stron, a jeżeli to jest wywiad taki, jaki my mamy ze sobą, to żeby twój interlokutor, tak ładnie powiem, mógł się wypowiedzieć i miał pełne prawo do wygłoszenia swoich myśli.
Tak jest.
Jest niewielu takich dziennikarzy. Ja sobie cenię to, że, że jesteś i pracujesz i, i mam możliwość wystąpienia w tym programie, bo każda inicjatywa, która pojawia się w naszym mieście, dająca możliwość nam, działaczom społecznym, tak szeroko rozumianym, bo różni ludzie przecież występują u Ciebie w programach, daje nam możliwość wypowiedzenia swoich racji, gdzie być może gdzie indziej byśmy nie mogli. No, ja bardzo żałuję, bardzo żałuję, że nie ma w naszym, w naszym mieście lokalnej telewizji czy lokalnego radia, no ale jednak jesteśmy no, takim, a nie innym ośrodkiem.
Sami widzowie będą oceniali ten...
Na szczęście mamy Katolickie Radio Podlasie i, i możemy go słuchać.
I Puls Miasta T V.
I Puls Miasta T V. Póki co jeszcze internetowy, a mam nadzieję, że się rozwinie.
Czego sobie i Tobie życzę. Mam nadzieję, że czułeś się komfortowo i, i było ok.
Bardzo, bardzo, bardzo dziękuję.
Dzięki. Moim Państwa gościem był Dariusz Stefaniuk, prezydent miasta Biała Podlaska. Do zobaczenia w następnym odcinku.
Dziękuję bardzo.
This is Plagiarism in